Średnio miejsce postojowe ma trzy i pół metra szerokości, dzięki czemu można łatwiej podjechać wózkiem i wsiąść do samochodu. Do tej pory koperty wymalowane były głównie w okolicach przychodni, aptek, ośrodków rehabilitacyjnych. Nowe przepisy regulują to zupełnie inaczej. Miejsca dla niepełnosprawnych mają się pojawić na każdym odcinku międzywęzłowym.
Podane są dokładne ilości w zależności od, od ilości miejsc. Tyle miejsc dla osób niepełnosprawnych będzie wyznaczone. Od sześciu do piętnastu miejsc jest to jedno miejsce dla osoby niepełnosprawnej, od szesnastu do czterdziestu dwa miejsca, od czterdziestu do stu trzy miejsca i powyżej stu cztery procent.
Zdaniem pana Adama sytuacja osób niepełnosprawnych z roku na rok się poprawia, choć infrastrukturze drogowej w wielu miejscach sporo jeszcze brakuje.
Oczywiście teraz na Piotrkowskiej jest fajnie, bo jest gładko, równo i pięknie. Natomiast no, gdzieś dalej jak się odjedzie, no to już, już jakby jakość i standard e, tych traktów komunikacyjnych dla pieszych no, gwałtownie spada.
Sporo zastrzeżeń budzi też dostępność transportu zbiorowego, zwłaszcza tramwajowego. Zarząd Dróg i Transportu zapewnia, że również w tej kwestii, choć powoli, to następują zmiany. W wielu miejscach pojawiają się wyższe perony.
Takie perony powstały między innymi na ulicy Przebudowanej, ulicy Przybyszewskiego. Oczywiście cała trasa W Z będzie już wyposażona w takie wyższe perony. W tym roku udało się wybudować trzy takie perony na ulicy Limanowskiego i Aleksandrowskiej.
W dwa tysiące piętnastym roku perony zostaną przystosowane dla potrzeb osób niepełnosprawnych także przy Alei Rydza Śmigłego. Miasto ma również podpisaną umowę z firmą PESA, dzięki której na łódzkich torowiskach pojawią się dwadzieścia dwa nowe tramwaje niskopodłogowe.